Wyjechałem z Bydgoszczy, zaraz wjadę do Otorowa i mamy początek ścieżki rowerowej. Brawo Otorowo! Ścieżka lepsza niż większość ścieżek w Bydgoszczy. Jakiś strumień, mostek nad strumieniem. I po lewej stronie łąki nadwiślańskie między Bydgoszczą a Solcem Kujawskim. Za nimi znajduje się wał przeciwpowodziowy i Wisła. Rzepak po prawej stronie pięknie kwitnie. Po lewej zresztą też. Mocno dzisiaj wieje. A przede mną zabytkowy młyn. To jest ten czerwony budynek. Piękna ścieżka rowerowa prowadząca aż do Solca Kujawskiego, który jest jednym z celów dzisiejszej wycieczki. To będzie taka mała pętla do Solca tą stroną Wisły, powrót do Bydgoszczy stroną drugą. Skorzystam tutaj z otwartego niedawno promu na Wiśle.
No i dojechałem. Jestem w Solcu Kujawskim.
Siemano.
Witam! Kolega się przejechał moim Tribanem. Jestem ciekaw, jakie wrażenia. Jakie wrażenia?
Nie no, fajnie się jedzie, muszę ci powiedzieć.
Tak? No też tak uważam.
Środek.
1 na 7.
No.
Tutaj powinno być przynajmniej 9. Skoro mam jedynkę tutaj w przodzie, nie?
O kurna. Biedronka.
No.
Z pędem wiatru chyba umarła.
Pokażmy ją tutaj. No i dojechaliśmy na przystań promową. Jest kolejka. I jest wiatr. Ale wieje, co?
Ja mam jakąś bluzę, wiesz?
To jest ten prom. I tak to wygląda. Obok nas Wisła. Po drugiej stronie prom. Jak on się nazywa? Flisak? Flisak. Mam nadzieję, Michał, że on nie zatonie, bo ja pływać nie umiem. No i wreszcie wypłynął z tamtego brzegu. Zasuwa ostro. Tylko czy my się tutaj zmieścimy? Jesteśmy już na pokładzie. No to ruszyliśmy.
Kurde, nie wyrobimy się na 14.
No i już dopłynęliśmy. Jesteśmy po drugiej stronie, prawej stronie Wisły. Tutaj takie rozlewiska tuż obok. Tu jest centrum Polski. Wiedziałeś, Michał, o tym? Do Bydgoszczy 10 km, Toruń 31, Warszawa 240. Ale do Warszawy przecież nikt nie będzie jeździł. A tutaj jakąś armatochaubicę mamy. ZIS-3 bodajże.
Do Włocławka to byśmy się mogli wybrać.
Ale to dzisiaj za mocno wieje. No i fajna knajpka, tylko że za duża kolejka. Musimy z niej zrezygnować. No jesteśmy już w Bydgoszczy. Strasznie nas przewiało. Czas się posilić w KFC. Niestety bistro, spiżarnia była zamknięta. No i jesteśmy już na ulicy Przemysłowej w Bydgoszczy. Po lewej stronie mój ulubiony sklepik. Bardzo ładny obiekt architektoniczny. Przypuszczam, że liczący ponad 100 lat. To jest właśnie to. Bardzo ładne domy. A wieje jak w Kieleckim. No i jestem na ulicy Równej. Za parę minut będę w domu. Tak się kończy trzeciomajowa wycieczka. Rok temu o tej porze zrobiłem ponad 100 km. Teraz chyba wyjdzie około 30. Może nawet mniej. To by było na tyle w tym odcinku. Na razie, cześć.